Witajcie, drodzy kibice. Dzisiaj spotykamy się z trenerem Markiem Papszunem, by podsumować rundę jesienną w wykonaniu Rakowa Częstochowa. Chciałbym zaznaczyć też, że ta rozmowa się odbywa przed spotkaniem z Motorem Lublin. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Pytanie takie na otwarcie, standardowe, tradycyjne. Jak ocenia trener tę rundę jesienną w wykonaniu zespołu, bo biorąc pod uwagę to, jak wiele zmian zaszło, myślę, że można powiedzieć, że jest dobrze.
Przede wszystkim <clears throat> jestem szczęśliwy, że mogłem znowu do Rakowa wrócić i widać, że to jest mój klub, moje miejsce. I, i to na tą chwilę uważam za, za decyzję dobrą i czuję się w tym miejscu dobrze. Jeżeli chodzi o efekty naszej pracy, zgadzam się, one są bardzo, bardzo, można powiedzieć, zadowalające na tą chwilę, bo trzydzieści pięć punktów w tej rundzie jesiennej, czyli w tych siedemnastu meczach, to jest, uważam, że bardzo dobry wynik, bo biorąc pod uwagę nasze możliwości i to, że no, zaczęliśmy tą, ten okres przygotowawczy, przystąpiliśmy do, do rozgrywek no, w takim niełatwym momencie dla, dla klubu po tych latach sukcesu. Ta, ten sezon, jeżeli chodzi o ligę, na pewno nie był zadowalający. Czy, czy on był rozczarowujący? Myślę, myślę, że to też troszeczkę było wkalkulowane w cały proces rozwoju klubu, budowy, bo, bo ciągle klub jest w, w takiej fazie, utrzymać się na tym najwyższym poziomie nie jest, nie jest, nie jest proste. Tak jak tutaj powiedziałeś, doszło do wielu zmian, ale, ale też, bo to jest jakby budowa drużyny to jest proces ciągły i w każdym, w każdym zespole u nas historycznie tych zmian było dużo, tylko jest ważne, jakie to są zmiany, jacy zawodnicy odchodzą i czy to jest, czy to jest zaplanowane, ile jest kontuzji, ile jest kontuzji z poprzedniego sezonu, to wszystko ma znaczenie. No nasza, nasza sytuacja nie była łatwa, więc tym bardziej się cieszę, że ją opanowaliśmy, no i z mojej perspektywy idzie to w dobrym, w dobrym kierunku.
A jaki moment tej rundy wskazałby trener jako ten najważniejszy?
Hmm. Nie ma, nie ma chyba jednego wyraźnego momentu. W, dy, w dynamice sezonu jest, jest wiele momentów ważnych, istotnych, ale jeżeli chodzi o mecze, tak, bo rozumiem, że pytanie jest o mecze, Sądzę, że, że takie dwa momenty były istotne, czyli zwycięstwo na Legii po słabym występie, dość słabym jak na nas z Piastem i przede wszystkim porażce z Piastem u siebie, co, co historycznie nam się rzadko zdarza, żeby u siebie mecze przegrywać. No i drugi moment to jest świeży moment, znowu po meczu u siebie słabym z Koroną zremisowanym, bardzo dobra reakcja zespołu na, na, w kolejnym spotkaniu w meczu, w meczu w Łodzi i znowu, znowu zwycięstwo. No. I to jest, patrząc przez wszystkie lata pracy, to mój największy sukces, że umiałem te drużyny w ten sposób prowadzić, że z reguły one bardzo dobrze reagowały po tych słabszych spotkaniach, a to jest bardzo, bardzo trudne.
To teraz troszeczkę inne pytanie, ale też takie wskazujące na, na któreś konkretne spotkanie, bo jestem ciekawy, który mecz wskazałby trener jako taki, który bardzo trenera ucieszył, ale był może taki nieoczywisty, bo oczywiście była wysoka wygrana z Zagłębiem Lubin, czy ten mecz z Widzewem Łódź w takim efektownym stylu, ale może taki, który niekoniecznie od rezultatu, ale pod względem wykonywanych y, zadań, realizowanych celów przez zawodników, a takich nie zawsze widoczny gołym okiem dla kibica.
No to bardzo ciekawe pytanie, bo rzeczywiście, no, patrząc przez pryzmat wyniku, no to cieszą, cieszą mnie te mecze, które wygraliśmy, czyli te dziesięć spotkań i każde z nich, bo, bo to trzeba ciężką pracę wykonać i, i w różnych momentach właśnie sezonu, przy, przy różnych możliwościach, ale też przy różnym przeciwniku i, i jego też wartości, jego, jego mocy. Natomiast jeżeli chodzi o takie nieoczywiste mecze, to meczów może nie podam, ale dwie połowy, gdzie paradoksalnie nie zdobyliśmy punktów, czyli druga połowa z Cracovią, gdzie uważam nie zasłużyliśmy na tą przegraną i powinniśmy wygrać z Lechem, gdzie również zdominowaliśmy Lecha bardzo mocno. Przytaczam te mecze ze względu na siłę przeciwnika, no bo tabela pokazuje, jak mocne to dzisiaj są, są zespoły, więc na pewno z tych dwóch połów, jakbyśmy złączyli jeden mecz, no to, to, to byłbym mocno zadowolony i, i, i chciałbym, żeby drużyna dominowała tak przez całe spotkania z tak silnymi zespołami.
Było to pierwsze pół roku trenera po powrocie do Rakowa. Czy idzie jakoś porównać ten okres do, do pańskich początków przy Limanowskiego osiemdziesiąt trzy? Czy jednak ta znajomość środowiska, wyrobiona marka, pozycja powoduje, że są już to rzeczy nieporównywalne? I tu też pytanie, jak bardzo się zmienił klub po tej, można powiedzieć, rocznej przerwie, od kiedy trenera tutaj nie było i kiedy trener wrócił.
No, nie, nie, mo, <laughs> można, nie, nie można tego w ogóle porównać. Jak ja rozpocząłem pracę w Rakowie, a teraz to, to jest tak jak z tą rewolucją cyfrową, tak? No, jak przed tym, jak nie było komputerów, telefonów, a teraz one się pojawiły, to tak samo wtedy Raków wyglądał. No, to, to, to jest przepaść po prostu. Dzisiaj klub jest na innym poziomie, ale to już zrozumiałe. No, wtedy to była druga liga, czyli trzeci poziom rozgrywkowy. Dzisiaj to jest drużyna, która Stosunkowo niedawno zdobyła Mistrzostwo Polski, więc grała w lidze, grała w grupie Ligi, Ligi Europy. No to jest zupełnie, zupełnie dwa światy. Co do zmiany po, po tym rocznym, moim, mojej przerwie rocznej, no to oczywiście już takiej różnicy, różnicy nie ma, ale, ale widzę, że klub się rozwija. No, cho-, cho-, jeżeli chodzi tutaj w środku o organizację, tak, jeżeli chodzi o infrastrukturę, no to powstaje strefa regeneracji, czy powstało teraz boisko boczne podgrzewane w chwili obecnej, czy, czy nadbudowa akwarium, więc, więc to są zmiany bardzo, bardzo, bardzo istotne i, i to, to chyba te, te zmiany największe.
Jak będą wyglądały przygotowania Rakowa do rundy wiosennej?
No, wrac-, zawodnicy wracają drugiego stycznia i, i ten pierwszy tydzień przygotowania tutaj na własnych obiektach za-, zakończony grą kontrolną bodajże z Banikiem Ostrawa, a następnie po tym sparingu wylatujemy do, do Hiszpanii, do Marbelli na dwutygodniowe zgrupowanie. Tam mamy w planie rozegranie pięciu sparingów. Wracamy, tydzień przygotowań na własnych obiektach, no i startujemy, chyba już jest termin podany, w sobotę o siedemnastej trzydzieści w Krakowie z meczu z Cracovią.
I tu też pytanie o sytuację zdrowotną. Czy z zawodników, których dłużej już nie oglądaliśmy, czy to w treningu, czy w meczu, jest szansa, że któryś z nich rozpocznie już przygotowania z drużyną od samego początku w styczniu lub w trakcie przygotowań dołączy? Czy może coś trener powiedzieć o tej sytuacji zdrowotnej?
No, wraca, wraca Czyżu, wraca Kamil Pestka. To są, to są raczej pewne takie tematy. No, na pewno z początkiem przygotowań nie będzie trenował z zespołem Mosór, Makuch, e, Rako, Rakowitan.
A czy może trener uchylić trochę rąbka tajemnicy odnośnie decyzji kadrowych? Wiadomo, że tutaj nie będziemy wymieniać nazwisk, ale czy kibice mogą się spodziewać e, jakichś zmian w zespole, w sztabie, jeżeli chodzi tutaj o tę przerwę?
No, w sztabie na pewno, bo odchodzi Dawid Szwarga. Jesteśmy na etapie poszukiwań, poszukiwań trenera, który, który dołączyłby do nas. Jeżeli chodzi o zespół, no oczywiście no, zmiany będą. Myślę, że siedmiu, około siedmiu nawet zawodników może odejść, ale to głównie na wypożyczenia. Tu planujemy też wypożyczenia młodzieży, żeby zaczęli, zaczęli grać na poziomie centralnym. Już jesteśmy w porozumieniu z niektórymi klubami, więc, więc szykujemy, szykujemy te wypożyczenia, no i transfery przychodzące. No nie ukrywam, że, że liczę i to bardzo mocno, że, że około czterech zawodników takich jakościowych do nas, do nas dołączy i takich zawodników, którzy mm, będą gotowi stosunkowo szybko do gry i pomogą nam w tej rundzie wiosennej, no bo, mm, bo tych transferów po prostu drużyna i ja i ja potrzebujemy.
I tak podsumowując naszą rozmowę, jako że mamy końcówkę roku, czego sobie życzy trener na ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok i czego życzy trener kibicom?
No przede wszystkim kibicom chciałbym podziękować za, za tą całą rundę, szczególnie tym kibicom, którzy są z zespołem w trudniejszych momentach, bo, bo tak jak mówiłem, no, są w dynamice sezonu zawsze jakieś trudniejsze momenty. Z mojej perspektywy mieliśmy ich bardzo, bardzo mało, ale wiem, że, że wymagania w stosunku do nas są coraz większe. Czy, czy one są uzasadnione, czy nie, to jest inna, inna sprawa, ale wiem, że jest rzesza kibiców, która, ym, która jest z nami na dobre i na złe i im, im szczególnie, szczególnie dziękuję. Dziękuję też wszystkim pracownikom klubu, sztabowi, piłkarzom, bo, bo wiem, ile ciężkiej pracy oni włożyli, żeby, żeby te wyniki po prostu były na, na tak wysokim poziomie, ale, ale jeszcze dużo przed nami, więc tak jak już podkreślałem, jeszcze raz podkreślę, oczekuję też od, od ludzi, od wszystkich ludzi w klubie, ludzi, którzy zarządzają klubem, że pomogą tej drużynie po prostu walczyć o najwyższe, najwyższe cele, bo my tej pomocy po prostu mm, potrzebujemy. Co do przyszłości, no przede wszystkim chciałbym, chciałbym życzyć zdrowych, wesołych świąt dla wszystkich ludzi związanych z Rakowem, dla całej społeczności, pomyślności w, do, w nowym roku. No i dwóch takich chyba najważniejszych rzeczy, czyli pierwszej to, to zdobycia mistrzostwa i tej fety na, na Placu Biegańskiego, a, a drugiej no to rozpoczęcia budowy stadionu, no bo to jest bardzo ważny, ważny aspekt w kontekście przyszłości klubu i jego, jego rozwoju i wierzę w to, że, że społeczność Częstochowy całej i przede wszystkim Rakowa mm, przekona władze miasta, że, że ta inwestycja jest niezbędna.
Bardzo dziękuję trenerze za rozmowę.
Dziękuję bardzo.